Głęboką jesienią, kiedy złoto i czerwień pokrywają pradawne dęby Puszczy Białowieskiej, Lego wioska żyje w cieniu starej legendy. Mówi się, że to właśnie wtedy Leszy, duch lasu, jest najpotężniejszy i najbardziej czujny. Leszy potrafi przybierać różne rozmiary. Bywa wielki jak drzewo lub mały jak grzyb, a jego oczy błyszczą tajemniczym światłem w gęstej mgle. Każdy, kto zlekceważy jego obecność, może zostać sprowadzony na manowce i zgubić się w bezkresie lasu. Pewnego dnia Lego Drwal, nie bacząc na liczne ostrzeżenia starszych, zanurza się głębiej w las niż ktokolwiek przed nim. Gdy jego siekiera uderza w pień, z drzewa wypływa czerwona jak krew żywica, a cały las rozbrzmiewa gniewnym wyciem, które zdaje się przenikać do samej duszy. Drwal rzuca się do ucieczki, lecz każdy obrót prowadzi go z powrotem do tej samej pokrytej mchem i liśćmi polany. Tam pod płonącą pomarańczową koroną liści stoi Leszy. Pół człowiek, pół jeleń, nieruchomy, z przenikliwym, hipnotyzującym spojrzeniem. Gdy świta, po drwalu nie ma żadnego śladu. Zostaje tylko jego siekiera, głęboko wbita w ziemię, otoczona kręgiem grzybów jak znak przestrogi dla tych, którzy odważą się wejść w głąb puszczy.